Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony D V X i dawno nie było odcinka w ogólnie i tak też jest bez Zły Jean w promocji. Kuszący, ale go nie mogę kupić, bo oszczędzam gemy. Matko, dużo osób podchodziło z klubu. No, zagrałem. O kurde, nie wiem jaka mapa. Byłaby dobra na Piperkę. No, lubię tę mapę. To jest jedna z moich bardziej lubianych na knockout. A bar- może jedna, którą przeze mnie, jedna, która jest przeze mnie bardziej lubiana. No. O Jezus, przeżyłem. Dobra, pomóżmy im coś. Hi, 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 ha. Jezus, nie umiem trafić. Jean, proszę. Nie. Nie. To nie Piper mnie zabiła? Wyglądała dla... Z mojej... Wygl... Myślałem, że Piper. A i piszcie w komentarzach jakieś dla mnie challenge. Że poszukam jakiegoś challenge'u do Brawl Stars. Więc jak mielibyście jakiś fajny pomysł na challenge. Oczywiście jak odcinek. Dobrze, o nie. Na czym polega hyper? A, po prostu wysyła trzy. Ej, to słaby jest hyper do Gina.
Dobra. Na kim mogę teraz? Dobra. Zróbmy tak, żeby mieć na Corneliusie te już plusowe. Brakuje mi jednego pucharka dosłownie do tego. Więc to zróbmy. I potem Shelly będziemy próbować przywracać do starej chwały. A nawet może wyżej. Zobaczymy, jak mi będzie szło. Kurde. Porobiłem. Nie powinienem się kontra- konfrontować z Shelly. Poczekaj. Mógłby go do mnie przybliżyć. Nie, no nie przybliżył mi go. Abym go ciachnął. Nie będę stoperki, bo bym pozbył się przeciwnika. A on by miał mniej przeciwników, więc miał, mniej by stracił, a może im albo by dostał po prostu więcej. I by miał mniej problemów oczywiście też. Tak jak ja. Ja miałbym więcej plusów, ale nadal byłyby dla nas obu. Dobra, niech się kisi te, w tej strefie. No Dynamike. Oj. Chciałem Dynamike'a, sorry Mortisik. Jeszcze cię ciachać nie będę. Oj, sorry. Ciachnę cię. Tylko za chwilę. Jeszcze mogę cię wykorzystać przez chwilę. Dobra, chodź na tego Surge'a. Pomóż mi z nim. Mamy razem większe szanse.
Kurde, mogłem go ciachnąć, tego Mortisa. Straciłem na tym, ale już trudno. Nie będę płakać nad rozlanym mlekiem. Jak to się mówi. Dwie skrzyneczki. Naprawdę Lola ma histeryczkę? Tytuł? Aha, dobra, Serge nie chce skrzyneczek. To ja sobie chapnę. Ała. Nie, tam jest Dynamike. On będzie chciał nas chapać. Kurde. Matko. Nie mam wprawy. Dawno nie grałem. Może tylko odbierałem ostatnimi czasy rzeczy. Bo grałem raczej w tą nową grę. Hmm. Jak ona miała? Jezus. Squad Buster. O. Dobra, zbierajmy sobie na razie skrzyneczki. Ile tu jest kitów? Ja się boję. Idź stąd. Mam nad tobą przewagę genetyczną. Jak to się mówi? Którą umiem wykorzystać. A jednak nie umiem wykorzystać. Dobra, ale teraz... No w sumie i tak potrzebuję pierwszego miejsca. No to super. Ja nie pamiętam, jak ja kiedyś grałem Corneliusem. Musiałbym sobie zobaczyć jakiś odcinek, jak jeszcze wbijałem Corneliusa.
Bo ja raczej nim nie gram. Raczej gram Shelly i Piperką. Dlatego na Corneliusu mam stratę jednego pucharka. Bo jeszcze za tą Ligę Mocy, czy jakoś tak, że, dosta- że za to dostawało się błyskotki. Za puszki. Te wysokie. Chyba. Edgay. Chodź Edgay. Edgay? Ed... Czy ten Edgay? Nara, nara. Beka. Ej, tak się nie robi. To było wyjątkowo niemiłe. Czemu on tak się skampił? Dobra, zabijmy tego kita. Jak wejdzie. No nie, on nie chce do mnie iść. Dobra. No to chodźmy do tej skrzyneczki. O nie wiem, ma Dynamike'a. Czekajcie. Bo on może do mnie nie podejdzie. Nie. A, miałem już nadzieję. Dobra, ale wkurzają mnie te kości. O kurde. Dobra, mam plusowe puszki. Mam jednego power cube'a. Idźmy do nich, spróbujmy. Ej, ten Dynamike ich zabił czterdzieści. No nie no. Ale drugie miejsce zawsze fajnie. Dobra, ostatnia. To już musi być ostatnia runda.
Okej. Podleczmy się. Ten Serge'a bym chapnął. Tylko boję się, że mnie on chapnie. Albo Rosa. Tylko jakby ktoś z nich podszedł do mnie. Dobra. Rosa. W ogóle to była druga osoba, która zginęła. Uratowałem się. Czmycham tu. Dobra, ta Shelly chyba zabiła kogoś. Mortis, Mortisa, nie kogoś. Dobra, czmycham tu. Dobra, najmijmy sobie na nim ulta. Dobrze. Dobrze, Shelly. Kurde. Wiedziałem, że on tam jest, tylko nie miałem innego wyjścia, bo mnie albo Shelly, albo on. Ale teraz z nim miałem większe szanse. Ale teraz już ostateczna naprawdę. Idziemy. Tylko żeby nam nikt nie ukradł tych trzech skrzyneczek. Nawet czterech. Dobra. Trzy skrzynki. Nikt nam nie ukradł. Nawet piątym tu mam.
Źle się zeskoczył ten Edgay. O. Kit zaśmiała, ale chociaż zabił Edgaya. I nie dość, że zabił kogoś, to jeszcze Edgaya. Wszystko gity z majonez. O, Serge jaki zabił Edgaya. Więc znowu bardzo dobrze. O Jezus. Ała. Uciekamy. Dobra, mamy ulcika. Dobra, kolejna osoba. Serge nie żyje. Leon jest żyje. Tu jest jeszcze jedna osoba. Kurde, zabili mnie, ale nie dość, że mam star dropa, to jeszcze mamy już plusowe puszki. Bardzo rzadki. Dobra, widzę. Pamiętajcie o łapce w górze i sobie widzimy się w następnym odcinku. Pa!